Pełne zaangażowanie, dużo emocji, radości i wysiłku. Do tego Międzynarodowe Towarzystwo Rówieśników. Młodzi piłkarze z Polski, Czech i Niemiec spotkali się w Bogatyni na wspólnym turnieju U11 Granica Cup.
Jest to druga edycja turnieju PGE Granica U11 Cup. W ubiegłym roku była pierwsza edycja, w tym roku druga edycja. Biorą w niej udział drużyny z Polski, Czech oraz Niemiec. Są to dzieci z roczników 2012 i młodsze. Także to są to teoretycznie 11-latkowie, 12-latkowie i 13-latkowie. Drużyn jest 9. 4 drużyny były Granicy Bogatynia, była Bohemians Praga, dwie drużyny niemieckie, Łużycka Akademia Sportu oraz Chrobry Głogów. Udało nam się zaprosić Bohemians Pragę, jest to akademia pierwszoligowej czeskiej drużyny, także reprezentująca bardzo wysoki poziom. Dzieci grały systemem w jednej grupie, po 15 minut mecz i systemem 5+1, bramkarz i 5 w polu zawodników. Każda z drużyn rozegrała po 8 spotkań, także czystej gry dla każdej drużyny wyszło po 120 minut.
3, 2, 1, ruszamy!
W sumie w to sobotnie popołudnie zagrało około 100 dzieciaków. Każdy grał około 2 godziny, bo taki był system rozgrywek. Od kilkunastu miesięcy Granica ma sponsora tytularnego PGE. Ten turniej także odbył się z logiem PGE.
Od zeszłego roku tak aktywnie rozwija się działalność Akademii Piłkarskiej Granicy. Stawiamy na dzieci, stawiamy na młodzież, stawiamy na sport, na rozwój i bardzo się cieszę, że dzieje się to właśnie we współpracy ze sponsorem tytularnym, czyli z Polską Grupą Energetyczną. To wsparcie przede wszystkim jest finansowe, ale także dzieci, młodzież mogą uczestniczyć w różnych turniejach organizowanych również czy współorganizowanych przez PGE, ale także warto przypomnieć, że w zeszłym roku właśnie z dzieciakami z PGE byliśmy na Stadionie Narodowym, również tam z nimi byłem, więc to wsparcie jest bardzo duże, ale pieniądze to nie wszystko. Najważniejsze są chęci, najważniejsza jest determinacja, najważniejsze jest to, że jest ktoś, kto się tym zajmie. I jestem ogromnie wdzięczny zarówno szefostwu, jak i trenerom Granicy, tym szczególnie, którzy zajmują się Akademią Piłkarską. Jestem wdzięczny również rodzicom i samym zawodnikom, że tak chętnie i pozytywnie odpowiadają na różne propozycje, które są do nich kierowane. Granica, Akademia Piłkarska rozwija się, coraz jest więcej dzieci, coraz więcej młodzieży. No i dzięki temu we współpracy, dobrej współpracy gminy Bogatynia, Ośrodka Sportu i Rekreacji, Bogatyńskiego Ośrodka Kultury i właśnie Granicy mogliśmy zorganizować takie wydarzenie, jakim jest PGE U11 Granica Cup.
Podczas turnieju zawodnicy i goście mogli zobaczyć pokaz Pawła Skóry, mistrza świata w piłkarskim freestylu.
Dzisiaj przyjechałem, aby uatrakcyjnić turniej piłki nożnej swoim pokazem trików piłkarskich z interakcją widowni. Myślę, że jest to ciekawy przerywnik na takiego rodzaju wydarzeniach, jeżeli chodzi o właśnie imprezy sportowe, głównie o tematyce piłki nożnej. Jest to ciekawe uatrakcyjnienie imprezy. I też myślę, z drugiej strony też trochę jest to takim bakcylem, motywatorem do tego, żeby bardziej podszkolić swoją technikę, czyli zawodnicy czasami tak się zdarza, że po obejrzeniu mojego występu później bardziej skupiają się na nauce czy doskonaleniu żonglerki, także to jest też taki drugi pozytywny aspekt tej mojej dzisiejszej wizyty. Ja się cieszę, że moja pasja, bo to jest rzecz, którą myślę warto podkreślić, bo ja zacząłem trenować sztuczki dlatego, że mi się to podobało. Oglądałem filmiki innych chłopaków i chciałem po prostu umieć to samo, co widziałem na filmach i to na początku właśnie na takiej zasadzie działało. I było to moją pasją, zajawką i z czasem po prostu zaczął się aspekt właśnie występów, tak jak dzisiaj tutaj. I to jest też taka fajna druga rzecz, którą myślę warto podkreślić, że ta pasja, ta ciężka praca na treningach zaowocowała tym, że po kilku latach właśnie zacząłem dawać występy. Zacząłem trenować w 2004 roku i pierwszy taki duży sukces to 2008 rok, czyli po 4 latach wygrałem drugie Mistrzostwa Polski. A jeżeli chodzi o taki sukces na arenie międzynarodowej, to 2011. Wtedy udało mi się wygrać tytuł Mistrza Świata w jednej konkurencji, czyli po 7 latach treningu udało mi się zdobyć tytuł Mistrza Świata.
Ostatecznie po intensywnej grze zwycięzcą turnieju została drużyna z Głogowa. Drugie miejsce zajęła Łużycka Akademia Sportu, a trzecie goście z Niemiec. Turniej połączony był z piknikiem dla mieszkańców. Były dmuchańce, przekąski, muzyka i mecz samorządowcy kontra granica. W tym starciu piłkarze Granicy okazali się lepsi i wygrali mecz. Najzdolniejsi uczniowie z gminy Bogatynia tuż przed rozpoczęciem nauki otrzymali stypendia naukowe. W Domu Kultury pod koniec sierpnia odbyła się uroczystość wręczenia dyplomów i stypendiów.
Nowy rok szkolny się zaczyna, ale jeszcze ciągle pamiętamy miniony rok szkolny i cały czas go podsumowujemy, bo jest co podsumowywać. Bardzo się cieszę, że dzisiaj 19 młodych ludzi odebrało stypendia zarówno naukowe, jak i w konkursach przedmiotowych. To jest ogromna radość i duma zarówno dla samorządu gminnego, ale przede wszystkim dla rodziców, dla dyrektorów, dla pracowników, dla nauczycieli, którzy również przyczynili się do takiego sukcesu. Rzeczywiście wyniki w nauce imponują, ale również to, co dzisiaj też podkreśliłem, imponuje to, że ci młodzi ludzie tak chętnie angażują się i uczestniczą w różnych konkursach, osiągają sukcesy, ale także nie koncentrują się tylko na sobie, ale swoim talentem, swoją pasją, swoimi umiejętnościami dzielą się z innymi.
Również były tutaj dzisiaj osoby, które zasiadały czy zasiadają w zespole doradczym przy burmistrzu, a więc też działają na rzecz młodzieży. Są osoby, które śpiewają, są osoby, które uczestniczą w różnych akcjach wolontariatu i to jest właśnie piękne do podkreślenia, że nie tylko koncentrują się na sobie, żeby jak najwięcej wiedzieć, ale właśnie swoją pasją, swoim talentem, swoją wiedzą dzielą się z innymi. Myślę, że takie wydarzenie naprawdę napawa nie tylko rodziców dumą, ale także nas jako samorząd bogatyński, że takich wspaniałych, wyjątkowych młodych ludzi tutaj na ziemi bogatyńskiej mamy.
Całość uświetniły występy młodzieży. Zdolne lokalne piosenkarki zaśpiewały kilka piosenek, zdobywając gromkie brawa. Energetyczne plecaki trafiły do bogatyńskich uczniów. Co roku Polska Grupa Energetyczna wspiera w ten sposób pierwszoklasistów. 1 września część z nich odebrała szkolne atrybuty.
Nasza grupa bardzo chętnie angażuje się w takie inicjatywy. Jest to piękna inicjatywa skierowana do najmłodszych. Ich radość to jest nasz sukces, ich rozwój to jest nasza przyszłość. Dlatego takie inicjatywy jak najbardziej są przez nas popierane i będziemy chcieli w nich jak najczęściej uczestniczyć.
Współpraca z Polską Grupą Energetyczną, Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna bardzo się prężnie rozwija i dynamicznie. W różnych obszarach otrzymujemy ogromne wsparcie na różne inicjatywy, ale także cieszymy się inicjatywami, które pochodzą właśnie od samego PGE GiEK, od naszej kopalni i od naszej elektrowni. I w tym przypadku właśnie jest to akcja, ten energetyczny plecak, energetyczny tornister. Już niebawem rozpocznie się nowy rok szkolny i wiadomo, że to jest związane z wydatkiem, zwłaszcza dla tych rodziców, których dzieci idą po raz pierwszy do szkoły. Jest różne wsparcie. Mamy program 500+, za chwilę 800+, mamy pomoc społeczną, mamy 300+, ale także dzisiaj, bardzo z tego się cieszę, że Polska Grupa Energetyczna przekazała plecaki dla naszych dzieci, które rozpoczynają w pierwszej klasie właśnie swoją naukę. To ogromna pomoc dla rodziców w wyprawieniu dziecka do szkoły, ale także ogromna radość, bo któż z nas nie lubi otrzymywać prezentów, a ten plecak pełen wyposażenia jest ogromną radością i myślę, że będzie służył każdemu z tych uczniów.
Energetyczne plecaki to jeden z wielu elementów wsparcia PGE w gminie Bogatynia.
3,
W niedzielę 3 września już po raz czwarty odbył się uliczny bieg Bogatyńska Dycha. To sportowe wydarzenie ma już dużą renomę w środowisku biegaczy. Z roku na rok na starcie jest ich coraz więcej i z różnych zakątków świata. Tym razem również było międzynarodowo. Ale zanim wystartowali dorośli, na starcie pojawiły się dzieci. To rodzinny bieg Krasnala.
Ogólnie jeżeli chodzi o bieg, mamy kategorię 5-kilometrowe bieg po zdrowie, plus 10-kilometrowy Bogatyńska Dycha. Są podkategorie, tak? Podkategorie wiekowe, ale oprócz tego mamy i Nordic Walking, czyli dla miłośników tej dyscypliny sportu. Poza tym specjalna kategoria Monar, bo od wielu lat współpracujemy właśnie z tym stowarzyszeniem. Kategoria niepełnosprawni, plus kategorie wiekowe w poszczególnych tych, no i najważniejsza oczywiście kategoria mieszkaniec miasta i gminy Bogatynia. A wisienką na torcie, jak co roku, był rodzinny bieg Krasnala, tak na rozgrzewkę i w tym roku wspaniała frekwencja, dzieciaczki bardzo dopisały, jesteśmy zadowoleni. Zawodnicy, można powiedzieć, z całego świata i z Wielkiej Brytanii, z Niemiec, z Czech. Mamy zawodnika z Korei Południowej.
Nie zabrakło oczywiście mieszkańców gminy. Sporo ich wystartowało w biegu, zajmując całkiem niezłe miejsca. Daniel Firlet na podium był drugi.
Trasa bardzo fajna, super pogoda, nie ma wymówek, że była zła pogoda, także wszyscy chyba zadowoleni. No i frekwencja dopisała, także bardzo duża frekwencja. Przyjechali koledzy z Niemiec, z Czech. Czas, jak dobrze z mojego zegarka, to jest 16:34. No to nie jest życiówka, ale 5 sekund zabrakło do życiówki, ale ze stadionu, także zadowolony jestem, bo na asfalcie tak szybko jeszcze nie pobiegłem, bo z reguły dychy biegam albo półmaratony, także, albo maratony. Także chciałem się sprawdzić na piątce, także zadowolony. Jeżeli chodzi o poziom w tym roku, to jest dosyć wysoki, <laughs> nawet powiedział bardzo wysoki, bo już jest poziom 31.
Tegoroczna edycja Bogatyńskiej Dychy, ponad około 120 zawodników, także nie tylko z Bogatyni, ale z różnych zakątków i Polski, i świata, więc już myślę, że się na stałe wpisała w kalendarz tych, którzy preferują bieganie jako sport, myślę, że też jako rekreację, ale i rywalizację, bo nagrody są przygotowane, puchary, każdy, który przebiegnie tę trasę, otrzymuje pamiątkowy medal, ale myślę, że też jest taka fajna okazja do spotkania, do porozmawiania, do wymienienia również spostrzeżeń i pasji. Z roku na rok ta impreza przyciąga coraz więcej nie tylko zawodników, ale także mieszkańców, którzy kibicują. Wiele osób, które pełnią różne funkcje publiczne, wzięło udział w tym biegu i to cieszy, bo tutaj społeczeństwo bardzo fajnie się angażuje w różne inicjatywy, a przez to, jeżeli ktoś pełni jakąś funkcję i sam bierze udział w takich wydarzeniach, to myślę, że i przyciąga i swoich współpracowników, i swoich podopiecznych. Też cieszę się, bo co roku jest chociażby są panie z Monaru, które zawsze wytrwale 10 kilometrów Biegną. To też jest taki dobry przykład właśnie profilaktyki, więc cieszę się, że również w to możemy się wpisać. Bardzo się cieszę, że Ośrodek Sportu i Rekreacji podejmuje wyzwanie organizacyjne tego biegu, ale również się cieszę, że mamy wsparcie mecenasa bogatyńskiego sportu, czyli Polskiej Grupy Energetycznej Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna. To bardzo cieszy, że coraz szerzej wspierają nasze inicjatywy i kulturalne, i sportowe.
Bogatyńska Dycha, choć młoda stażem, to już wyrosła na wydarzenie prestiżowe i ważne nie tylko w gminie, ale także w regionie.